Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Kotor. Okej. Auć, sparzyłem sobie język. Niestety, jestem zawsze zbyt pazerny na gorącą herbatę. A dalej, Wulkar, pokaż co potrafisz. Hehe. No, na pewno coś miałeś. Skąpi radu. No nie. Tego nie mogę otworzyć. Ech. Czwarty poziom. O, i oraz piąty poziom. Dobra. Zwiedziliśmy już wszystkie mieszkania. Zatem udajemy się do Zaksa, by odebrać nagrodę za Selven. Nie jestem pewien, ale chyba to są cztery stówy. A w zasadzie można jeszcze przejść się tam. Tam spotkamy chyba więcej czarnych wulkarów naturalnie. A, granat. Haha. Pomogło. Or. Okej. Okej, ta winda mm, prowadzi nas do właściwego podmiasta. Są tam e, wyrzutkowie czy coś w tym rodzaju, którzy nigdy nie, niektórzy z nich nawet nigdy nie widzieli powierzchni. A tu przyjrzymy się z bliska najgroźniejszym przeciwnikom w całej grze. Tak jest, to są wieżyczki laserowe. One są najgroźniejszymi przeciwnikami w grze. Spotkamy je na swojej drodze raptem dwa czy trzy razy i za każdym razem będą od razu zabijały naszą postać. Okej, dzięki za przypomnienie, że możemy od razu, w niektórych miejscach możemy od razu wrócić do naszej bazy. Ale ja tego nie zamierzam robić, ponieważ w tym miejscu spędzimy bardzo dużo czasu. No dobra, idziemy do kantyny znów wyłudzić od Zaksa kolejną kwotę pieniędzy. Nie tutaj. Nie tutaj.
Okej. Cześć, Zax. Tak jest. Selven. O, trzysta. No, liczyłem na czterysta. E, nie wydaje mi się. Jasne, że nie. Okej. Jeszcze trochę doświadczenia. Zobaczmy. U, jedynie sto pozostało. Okej. Eee, co to jest?
Uchua penki tong iduama ji human ak in ikatune chi ita tanki chana ki kun chiwa kaita tanki.
Tak, myślę, że jesteście bardzo dziwaczni, bo gadam swoim tyłkiem. Znaczy, twój tyłek umie gadać. Nie wiem, no, jak to powiedzieć.
Tong iduama ji human ak in ikatune chomuri moriratong pa akat ikutune ino morirani bubo tong king ba nokun neksak da hupa da kenkas
Nie, to ty jesteś powalonym, najbardziej powalonym rodzajem obcego, jaki widziałem w życiu. Jasne. Bullshit. Spadaj.
kaki.
Jego dupsko gada. To jest dziwaczne. Nawet nie pamiętam, jak ta rasa się nazywa. Jak większość ras zresztą. Wow. Super rozrywka. Oczywiście, że ze mną nie pogada. Gra na jakiejś futurystycznej odmianie saksofonu. Nawet nie słychać. Dobra. Może to jakiś niemy saksofon. Niech będzie. Hmm. Czy chcę coś jeszcze tutaj zrobić? Myślę, że to dobry, dobra pora, by wrócić się do kryjówki. Zobaczyć, czy można zabić Dię. Czy Die. O rany. Tak jest. Przy okazji ulepszę pancerz. No nie chcę. Chcę od razu do kryjówki. Okej. Jak widzicie, zostajemy uleczeni. No, możemy ulepszyć. Pistolet, karta. O lunetę. Co ona robi? Co się ona robi? Mamy bonus do ataku, ale jakoś nie widać.
Nie, mamy, dobra. Mamy bonus do ataku. No, a czemu nie? Mm. Nie, nie mamy wcale pozostałych części. Pancerz. Hmm, dwa pancerze do wyboru. No zobaczmy. Jak widzicie, całkiem niezłe ulepszenie. Dodaje nam y, odporności przeciwko zimnu, ogniu, ogniowi i niczym więcej. Haha. Odporności niezłe, chociaż y, wrogowie rzadko stosują specjalne granaty czy jakiekolwiek ataki. Cóż, to już nie jest świat fantasy oczywiście, gdzie możemy zobaczyć jakieś czary, które zadają nam takie obrażenia. No, myślę, że sobie wezmę właśnie to. A kartowi ulepszmy. A, w zależności od pancerza, tak jest. Zapomniałem wspomnieć. Ten pancerz będzie miał odporność na y, moce. Moce, czy nawet efekty, które oddziaływują na umysł. O, nieźle. Niech będzie. Tak jest, odporność na y, jakieś świństwa oddziałujące na umysł jest całkiem pomocna, przynajmniej na początku. Zobaczmy. A, czy tu była dia?
You again? Why do... Wait, think about what you're doing. If that pig had just kept his hands to himself, I wouldn't have had to give him that scar with my vibroblade. He gets drunk and tries to force himself on me, and I get a bounty put on my head for defending myself.
Tak, i tłumaczy, dlaczego wisi na niej kara śmierci.
Where's the justice in that? Holden's the...
Trudno. Właśnie, nie obchodzi mnie to kompletnie.
What's wrong with you? She doesn't deserve this.
Eee...
Then you're going to learn the same...
Ha, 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 sit. Co? Zamierza mnie bić pięściami? No. Papadia. Okej. Mamy jonowy granat. Nowy granat. Zadaje on zwiększone obrażenia przeciwko robotom. Jak wszystko co jonowe zresztą. Tak jest. Cóż, jonówki przydadzą się w pewnym momencie.
Zobaczmy. Ho, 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 ho. Czuję moc ciemności. Okej. I myślę, że to... Mam nadzieję, że poradzę sobie z następną walką na arenie. A w razie czego zażyję kilka stymulantów. Czemu? No cóż, to było wszystko w tym odcinku Zagrajmy w Kotor. W następnym od razu spotkamy się na arenie i sprawdzę, czy mojej postaci uda się pokonać przynajmniej jednego przeciwnika. To był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.